Heidi ho and welcome to the overcrowded version of Dusseldorf during the Japan Day. By the way, you are here at Spelare TV and you are listening to Kevin from Rodents on Road. <laughs> Here you see a map from the central area, and right after this the famous Asia market that is located here in the Japantown. Dusseldorf is really famous for its Japantown. We have a lot of people that went over to Dusseldorf due to companies that were settling in here. No, czyli dużo firmy się osiedliły z Japonii i przez to teraz tutaj mamy taką małą dzielnicę japońską. <laughs> No dlatego też widzieliście ten sklepik Harato Market chyba to był. Honestly, Dusseldorf is already so unique that we have here as well a Japanese school and really a lot of Asian shops, because more and more Chinese and Korean people are now settling into Dusseldorf. So yeah, if you want some Asian vibes, you are here completely right. <laughs> No, czyli jak chcecie tutaj trochę azjatyckie, no, kultury dostać, no to wy tutaj jesteście naprawdę w najlepszym miejscu. Tutaj nawet jest japońska szkoła, dużo takich sklepików, co z Japonii są, albo też dużo teraz z Chin i z Korei tutaj się osiedliło. No więc tutaj macie naprawdę Asian vibe, <laughs> Little Asia and Little Japan is at least located right here in the city.
Anyways, we are here because of the Japan Day, so let's move on. No, jesteśmy tutaj przez japoński dzień, no to dawaj. <laughs> Compared to these Asian restaurants, these prices here are really, yeah, skyrocketing. <laughs> No te ceny tutaj naprawdę są kosmiczne, ale <laughs> no, za to możecie iść też do restauracji tutaj kawałeczek dalej. <laughs> Jak macie dosyć pieniędzy przy sobie, no to też możecie no, się przejechać na jednym tych ładnych statków tutaj. Yeah, if you have enough cash, then you can take a boat right here. In case you are interested in this, the Japan Day is once a year in the springtime. Yeah, I don't know the exact date of it, but I think it was somewhere in April or May. No jakbyście chcieli się dorwać na ten dzień, dzień japoński jest chyba gdzieś w aprilu, ach, w kwietniu lub w maju. Enjoying some Mono no Aware vibes. <laughs> No jak chcecie trochę Mono no Aware poczuć.
Otherwise, the city itself is clearly interesting. You have here a lot of old buildings, a lot of new buildings, yeah, different cultures, and it's really big. It's really, I think, round about 1 million people that are living here. So yeah, you have here a lot to discover. <laughs> No. Dusseldorf to naprawdę jest wielkie. Prawie chyba milion ludzi, co tu żyje, więc dużo multikulti, no to możecie się dużo tutaj, no, dowiedzieć i pozwiedzać. <laughs> No, a tak to też macie dużo tych starych domów, dużo takich nowych domów, dużo zielonego. Yeah, for sure a lot of parks are here as well. So yeah, in my opinion, a beautiful city. No, w moim opinii to naprawdę ładne miasto. Alright. Jak chcecie coś nowego zobaczyć, if you want to see something new, then check out my playlists that are linked here at the ending. And otherwise, have an enjoyable week. Goodbye. No, jak chcecie coś nowego zobaczyć, weźcie, zobaczcie te rzeczy, co tu połączyłem, a tak to miłego tygodnia wam. Goodbye.
А тут я посадил арбузы, а тут я это.